Siemano wszystkim, z tej strony Kiwo i witam was w moim jakby powrocie w końcu na kanał YouTube'owy. Mm. Nie myślę sobie, że zrobię zaraz y, serię z Metal Sluga, ponieważ yy, włączyłem go tak o, żeby sobie sprawdzić, czy w ogóle mi działa. Ta wersja, którą ściągnąłem, tak, ściągnąłem jakby taką kolekcję zrobioną przez kogoś ee, <clears throat> w emulatorze mamy, no ale dobra. Mogę sobie pieniążki wydać, ile chcę. E, ale nie o tym dzisiejszy odcinek, mianowicie o tym wyjaśnieniu, co się działo, czemu mnie nie było i co się ogólnie działo. No, nie było mnie już ładne, kurde, dwa miechy. Mhm. E, I zauważyłem, że na moim kanale jednak e, aktywność nie zmalała, nawet powiem szczerze, że się zwiększyła. Głównie z wyświetleniami filmu, dlatego e, postanowiłem powiedzieć sobie, że no dobra, trzeba jak najszybciej wracać. I tak jakoś jestem. To jeszcze nie jest taki kompletny powrót, ponieważ postanowiłem sobie w końcu no, e, zrobić taki powrót ostateczny, ale dopiero po wakacjach. Na wakacje dopiero będą się pokazywać jakieś pojedyncze filmiki. No postaram się chociaż dwa filmy w tygodniu, chociaż nie obiecuję. Ała. Yy. I to mniej więcej tyle. No, czemu mnie nie było? No dobra, wyjaśnienie. Yy, nie było mnie przez, jeszcze przed wakacjami, ponieważ szkoła, tam miałem trochę poprawek. Trzeba było zdać. Jak już mówiłem. Zdałem oczywiście ładnie, pięknie. Później od razu, nawet jeszcze przed dostaniem świadectwa, tydzień przed dostaniem świadectwa, czyli już chyba, nie no już, no, dobrze, tydzień przed dostaniem świadectwa, fu, co ja pierdzielę, Matko Boska, tydzień, dzień przed dostaniem świadectwa, yy, czyli, no, yy, dzień przed dostaniem świadectwa wyjechałem na obóz, trzy tygodnie mi nie było, wróciłem, sześć dni takie miałem dla siebie na odpoczynek, czy nie sześć dni, nie wiem. Mm, takie dla siebie i potem wyjechałem z rodziną na wakacje na siedem dni i parę dni jeszcze się zbierałem do kupy, żeby to wszystko powróciło i wróciłem, sformatowałem już całkiem swój komputer, powiedziałem, dobra, wszystko od nowa, lecimy. I no i jakoś jestem, no i teraz postanowiłem zrobić ten filmik, ponieważ nikogo w domu nie ma, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Oła moje oczy, epilepsji zaraz dostanę. I tak, dlaczego nie wracamy jeszcze tak konkretnie? Ponieważ postanowiłem sobie poprzechodzić wszystkie moje zaległe serie. Tak, czyli mam zamiar wrócić do tych dawnych serii, tak znowu, mówię znowu, że chcę znowu je kontynuować, yy, tylko że tym razem chcę zrobić tak, że będę nagrywał, chyba że wam się spodoba Metal Slug, to będę nagrywał Metal Sluga, yy, jak się z nim męczę. Głównie teraz gram takie gry arcade'owe strasznie, typu e, Matko Boska, co to było? No Metal Slug, e, ten i The House of the Dead. Tak, to to? Chyba. Nawet nie pamiętam tytułu. Chyba, nie, tak, tak, The House of the Dead. No, taka shooter, coś podobny do... E, no, można powiedzieć kaczek, nie można powiedzieć kaczek. No ale mniejsza z tym, do czego podobne. <clears throat> Mniejsza z tym, co ja gram. I postanowiłem sobie właśnie poprzewracać wszystkie save'y do tych gier, czyli muszę wejść w ostatnie odcinki każdej mojej serii, zobaczyć, no może nie, nie do każdej, bo muszę też zobaczyć, co inne zrobiłem. I muszę sobie wszystko tak powrócić. Tak powiedziałem, że przez ten miesiąc postaram się w większości wrócić. Już y, zacząłem przechodzić, odzyskiwać save'a sobie y, Duke Nukem Forever Mod y, i w no Dragon Age'u znowu. Już nie wiem, który raz próbuję odzyskać tego save'a, ale nie jest akurat ważne. Ważne, że chcę kontynuować tę serię. Tak samo myślałem, żeby zacząć nową serię z Sacred trzy, który ostatnio wyszedł, niedawno. Eee, ja oczywiście go posiadam, bo ja bardzo lubię Sacreda. Tylko że powiem szczerze, że jakoś nie wiem, czy mi się to będzie widziało, bo znowu będzie tak samo jak z Dragon Age'em, czyli zrobiłem parę dziesiąt tam chyba odcinków, czy nawet nie pamiętam ile. I skończyłem serię, bo mi się chyba... Nie, miałem problemy po prostu. Tak nie pamiętam, co się działo. Więc mniej więcej tyle. Mm. Czyli wyjaśniłem wam, dlaczego nie było mnie tak długo. A kurde. Mm. Wyżaliłem się wam, co się działo i w ogóle przez ten cały czas e, powiedziałem wam, mm, czemu mm, zacząłem znowu wracać. Ogólnie zacząłem, chcę wrócić, ponieważ zauważyłem większą aktywność, właśnie tak jak już wcześniej mówiłem. E, nie zdziwcie się mojego dziwnego głosu, ponieważ staram się jakoś e, normalniej mówić. Coś w tym stylu. Zobaczymy, czy to wyjdzie, a jak nie, no to powrócimy do mojego starego głosu, czyli... <clears throat> Dobra, gardło mnie boli, więc nie wrócimy w tym odcinku. I myślę też, żeby tak od was teraz, mm, jeśli będziecie chcieli, ponieważ e, ostatnio Origin e, bardzo chętnie, to znaczy nie koniecznie Origin, tylko E A, e, rozdawał wszystkie części e, Simsów dwójki, według mnie najlepszej części. I no, pewnie dlatego, że czwórka niedługo wychodzi. I sobie oczywiście zdobyłem te wszystkie części.
I myślę, że mogę coś z tego nagrywać. Tak na teraz, dopóki nie będę odzyskiwał save'ów dla siebie. Więc ja myślę, że już chyba na tym skończę materiał, ponieważ nie mam nic więcej do powiedzenia, dla wyjaśnienia. Postaram się jak najszybciej dla was y, zmontować jakiś materiał już powrotny, żebyście mieli dowód, że na serio chcę wrócić. I to nie jest tak, że o, zrobiłem sobie odcinek i potem nagle łupo i nie mamy znowu dwa miechy lub więcej. Więc mam nadzieję, że jakoś wam wyjaśniłem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie chcieli Metal Sluga, bo jakoś mi się mnie wciągnął. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie. I narka wszystkim.